Ech, nienawidzę dni. O, hello, tu Psi Sratrol. Jaki jest twój problem? Ratuj, Ryder! Moja kurka Chickaletta zamknęła się w pokoju i chce oglądać spiracone filmy! O, to bardzo nieładnie. Zaraz będziemy. Gwarantuję, że twoja kura nie zobaczy nawet jednej spiraconej sekundy. <clears throat> Psi Patrol, zbiórka, mamy robotę!
Ryder wzywa!
Wow, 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 wow! Witam, psiaki. Mamy pilną robotę. Musimy ocalić młodą kurę przed popełnieniem straszliwego przestępstwa. Ej, kto zrobił dziurę w windzie? To Marshall! Psie niepokorny. Wyciągnąłem cię ze schroniska. Uratowałem przed uśpieniem. Ale tak mi się odwdzięczasz? Niszczysz windę, która była tak droga, że musiałem sprzedać nerkę, by ją kupić? <laughs> Przepraszam, wybacz. Dobrze wiesz, że karą za niszczenie rzeczy jest duszenie. <laughs> I coś nie chcę duszenia. Ryder, może byś łaskawie nam powiedział, po co nas tu ściągnąłeś? Chwila. Dobra, na razie gnojowi wystarczy. Zatem wezwałem was, bo pani burmistrz ma kłopoty z kurczakiem. Jej kura chce robić rzeczy złe i haniebne. Chce piracić filmy. A co w tym złego? Au! Jak to co w tym złego? To okradanie ludzi, którzy ciężko pracowali nad tymi filmami z pieniędzy, które im się należą. Poza tym to w złym guście. Racja, sorry. Kontynuując, kura zamkła się w pokoju. Musimy tam jechać i ją powstrzymać. To bardzo trudna i skomplikowana operacja, więc dzisiaj jedą wszyscy. Patrol nasz! Tak, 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 tak. Patrol nasz. Radę da. Och, jak dobrze, że jesteście. Szkoda, że rozwaliliście mi ścianę, ale już trudno. Z tą ścianą to pani wina, nie trzeba było jej budować. Mówiłam, że już trudno, nie przejmujcie się ścianą. Chodźcie, za tymi drzwiami jest moja kurka Chickaletta. Szybko ratujcie jej niewinną duszę przed tak strasznym grzechem. Nie ma sprawy, pani burmistrz. Moi psi niewolnicy się tym zajmą, a ja w tym czasie pójdę se na sushi. Ejże, co to za wyzysk? To niesprawiedliwe, powinieneś nam pomóc. Chcesz duszonko? Nie, nie, nie. To się nie wtrącaj. Jak kiedyś będziesz szefem czegokolwiek, to zrozumiesz moje lenistwo i skłonności do wyzyskiwania ludzi mi poddanych. Powodzonka. Ech, dobra ekipa do roboty. Otwieraj, ty niedogotowany rosole! Ojej, czemu tak agresywnie? Chickaletta jest bardzo wrażliwa. Pani burmistrz, proszę zostawić to w rękach profesjonalistów. Otwieraj albo strzelam! Raz, dwa, trzy!
Żeż w mordę, z czego są te drzwi? Ze zbrojonego tytanu i diamentów. Co? Kto montuje drzwi z tytanu? Każda kochająca matka. Dobra, to trzeba czegoś silniejszego niż broń palna. Rubble, ty jesteś siłaczem, rozwal te drzwi. Dobra. E? O, dobrze, już dobrze, już dobrze. Nie płacz. <laughs> Nie płacz. Spróbuj z rozbiegu. Nie, nie! Dawaj z rozbiegu! Nie, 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 proszę, nie każ mi tego robić, zrobię wszystko, bo ja cię nie chcę, błagam na klęczkach litości. Rozbieg! Już! Aaaa! Dobra, tu trzeba czegoś silniejszego niż Rubble Bubble. Sky, wsiadaj w samolot i wleć w drzwi. Że jak?
Co ja jestem kamikadze?
Jesteś moją sługą! Do samolotu. No dobra. Lepiej się odsunę. Znając mój pech, samolot wleci we mnie, jeśli będę zbyt blisko. Ło! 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 Ech. Panie Boże, wiem, że grzeszyłem, że pobiłem księdza, że używałem konfesjonału jako toalety i że włamywałem się do fabryki podręczników od religii i drukowałem w nich fragmenty Koranu, ale teraz proszę cię, uratuj mnie. Au, dobijcie mnie i zakończcie moje cierpienie. Nie dramatyzuj, wyliżesz się. Chodźmy zobaczyć, jak dużą dziurę zrobiła Sky. Super! Teraz wszyscy pchać! Kurde, nie chcę puścić. Mamy mało czasu! Jak rozwalić te drzwi do końca? Nasze pojazdy są przecież rozwalone, dawać pomysły! Możemy wyrwać drzwi ze ściany przy pomocy siekiery. Świetny pomysł! Marshall jest strażakiem, więc pewnie ma siekierę. Marshall! Marshall! Gdzie jest Marshall? Widziała pani Marshalla? Nie, widziałem tylko ciut przypaloną psią zapiekankę. To był Marshall! Gdzie on jest? Zjadłam go. Chwila, niech pani powtórzy, bo to, co słyszałem, było tak absurdalne, że musiałem się przesłyszeć. No zjadłam go, by był przypalony, myślałam, że to zapiekanka. Ty durno, to wypluj go, jest nam potrzebny! Ale już połknęłam, jest w brzusiu. Musicie poczekać, aż go wysram. Nie możemy czekać! Psy, przytrzymać ją! Aj, co się dzieje? Rubble, walnij ją w brzuch, musi wyżygać Marshalla.
Co? Nie, nie, nie!
Ja!
O, mamo, chyba mnie dobrze.
Młoda damo, obrzygałaś mnie. Ta zniewaga krwi wymaga. Za karę zabieram cię do Korei Północnej.
Nie!
Wtedy przysięgam sobie, że już więcej się nie pożygam. A ja nie łamię obietnic! Ja! Chyba mam uszkodzony mózg. Ja! Nigdy mnie nie pokonacie! Żałosne psy nigdy nie pokonają człowieka motywowanego niechęcią do żygania! Śmiało! Chodźcie! Pokonam was niczym mrówki! Jestem istotą wyższą od was! Ała! Moje kolanko! Teraz Rubble! Spytałbym, co to kurde robiło w pani żołądku, ale nie mamy na to czasu. Rubble jeszcze raz! Kubek z dwoma uszami? Co za debilizm. Jeszcze raz. Proszę nie! Nareszcie! Jak się czujesz? Wy sobie nie potraficie nawet wyobrazić, co ona ma w żołądku. Zostawmy jej żołądek. Potrzebujemy siekiery, żeby doszczętnie zniszczyć drzwi. Siekiera? A, jasne, już ją... Hej, gdzie ona jest? Nie mam jej, musiała zostać w środku. Rubble? Dobra, rozwalmy te drzwi. Mogę ją walnąć jeszcze raz? Zaczęło mnie to bawić. Dobrze, ale tylko raz. Czy to rdzeń bomby atomowej? Zostaw to, Chicaletto! Kup sobie Netflixa zamiast ryzykować ściągnięcie wirusa. Zabawne, że mówisz to ty. Obejrzałeś Squid Game, a Netflixa na twoim kompie nie widziałem. Grzebałeś mi w kompie? Co jest? Ty kurczaku, ty! Dobra, ekipa, pokonaliśmy żywy kubełek KFC. O, Avengers 5. Ach, sushi było dobre. Dobra, zobaczmy, jak sobie poradził mój zespół. Aha, okej. O. Gdzie psiaki? W pokoju Chicaletty. O, wdarły się, stanęły na wysokości zadania. Chwila, czy to rdzeń bomby atomowej? Nie wiem. Okej. Pieski, gratuluję wykonania. Co wy oglądacie? Hmm?
W tym filmie pokażę wam mój pokój gracza. To jest mój komputer. Porządna maszyna. Klawiaturę mam taką. A? No a tu jest moja myszka. I wszystko śmiga jak trzeba.
Pierwszym klientem jest dany pies.
Witajcie, drogie panie.
Witaj, panie psie.
Chciałbym kupić.
Koperek, no. To będzie zdrowy piesek, proszę.
Suzy, mamy.
Koperek.
Kto następny? Życzy pan sobie torebkę na zakupy?
Tak, poproszę.
Nie dla psa!
Ojej, niestety nie mam tyle pieniędzy.
To nic, zapłaci pan następnym razem.
Och, ależ to ciężka praca. Nie. Dzień dobry paniom.
Weź wypierdalaj!
Ile biletów?
20 tysięcy.
I dwa ulgowe.
I jeden dla rybki.
Zamknij mordę!
Odjazd!
Kurwa, nie działa silnik!
Koniec trasy!
On z mojego auta! Już! Spierdalamy!
O, to jest ta smutna rybka, która nie chce jeść? Tak.
Twoja rybka powinna stosować
Kepa z
Tatusiu!
Co?
Tata dziś po południu będzie grał w
Minecrafta.
Będzie zabawa! Będzie się...
Ale jaja!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Tu są mistrzowie w bieganiu, skakaniu, pływaniu.
Hej, co to za przystojniak?
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Tato!
Nie,
Możemy pójść do mamy.
nie. Zupa.
Lecę, bo chcę.
Pomocy!
Karetka przywozi do szpitala.
Tato świnka. Świnka
padła z drabinki na placu zabaw.
Co za idiota.
Tato świnko, czy naprawisz komputer?
Nie.
Bardzo śmieszny, bardzo fajny żart.
Wake up. Wake up. Wake up.
Wszyscy na pokład!
Wake up.
Ale był tu święty Mikołaj. Możemy zobaczyć, czy wciąż tu jest?
Nie, Mikołaja tu nie.
Siema, siema.
W środku są papierowe czapeczki.
I kolorowe trąbki. I żarciki.
Co to jest?
W powietrzu?
Nie wiem.
Siarka i tlen.
To jest twój prezent, tato świnko.
A.
Pocałuj mnie w dupę.
George, zbudujmy bałwana.
Martwy mem.
Najpierw tułów.
George, to naszego bałwana.
Wątroba.
Teraz robią głowę bałwana.
Zrobimy ręce i oczy i...
Load.
Nasz bałwanek musi mieć nos.
Pepa przyniosła marchewkę. Na nos dla bałwana. To nie nos, to jest kinol, ziomek! Bałwan wygląda Tata świnka, ale chyba nie.
Jak?
O!
O.
Kichuj! Gdzie światło?
Właściwie to nie zapłaciliśmy za prąd.
Ktoś za to płaci?
Ty nie! Ja tak!
Chwila! Całe żarcie będzie do dupy!
Ono już jest do dupy!
Kto pierwszy pokaże nam, jaki ma talent? Dany pies?
Gram na bębenku. Umiem jeszcze głośniej.
Nie, dziękujemy ci, Dani.
Mam cię w dupie!
Pedro Kucyk, jaki ty masz talent? To oglądanie telewizji.
Dziękuję!
Mój talent to śpiewanie. Pani Owco, czy pani dzisiaj będzie ciężko pracowała?
Będę dzisiaj bardzo ciężko pracowała. Me, idę na siłownię.
A co się robi na siłowni?
Czy życzy pan sobie torebkę na zakupy?
Tak, poproszę.
Bardzo proszę, płaci pan 1 funta.
Bułka 5 złotych. Bida w kraju.
Zapłaci pan następnym razem. Tato świnko.
Dlaczego jestem taki? Taki to znaczy jaki?
Dawno, dawno temu była sobie mała świnka. Nazywał się Świnka George. <laughs> Ale George nie miał szczęścia. Przybył do wielkiego lasu. George, podoba ci się ta bajka? Nie! W lasu stał mały domek.
George zrobił wulkan z koszyka. Richard ustawia drzewka, żeby zrobić dżunglę. George układa klocki, żeby były rzeką. George i Richard zamienili pokój dinozaurów.
Gówno.
Wychodzę, jesteście za głośni.
Nagle ni stąd, ni z owąd.
Możesz zaprosić Suzy owcę, Peppo.
Dzień dobry, mówi Suzy Owca. Suzy, to ja. Czy mogłabyś do mnie teraz przyjść? Nie! Jestem świnka. To mój mały brat.
Stanowski!
Zamknij tą dupę!
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Postacią mam 4 rzeczy na liście.
Mandarynki.
Znajdę wszystko.
Peppo, pierwsze są...
Mandarynki, mandarynki.
Już pamiętam. Są tutaj.
Wspaniale.
Patrzcie, dostałem przesyłkę pocztową. Zgadnie ktoś, co jest w środku?
Ja wiem, co to jest.
PlayStation 4.
Zgadza się. To kamera.
Pora umierać.
Ea. Ea. Ea! Ea. Coś ty narobił! Mój samochód! Ea, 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 ea. Co tak bełkoczesz? Drwisz sobie ze mnie? To ja też se zadrwię. I co, śmieszne? Bo dla mnie bardzo. Haha. Ea. Ea! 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 Au! Au! Wypuść mnie! Ea. Nie, chyba nie chcesz zrobić tego, co ja myślę, że chcesz zrobić. Błagam, nie! Ea! Ea. Spokojnie, wkrótce dojdziesz do siebie. A teraz wybacz, muszę iść do innych pacjentów. Ea! Tak, to ja. Zapłacisz za zniszczenie mojego samochodu. Ea! Ea!